W latach sześćdziesiątych czy pięćdziesiątych huta traktowana była priorytetowo, jeżeli chodzi o zaopatrzenie dla pracowników, żeby oni coś mogli zjeść takiego, które niejednokrotnie w domu tego nie mieli. Przede wszystkim zupa z wkładką. A wkładka to była kiełbasa pasztetowa, boczek i ten nieśmiertelny klaskany, jak to do dziś się mówi, mielony.
Było ciężko ustalić sobie menu, bo musieliśmy robić to, co nam przywieźli. I ciężko było ten jadłospis, żeby tak, jak się mówi, ułożyć. I też asortymenty były wymagane, żeby były trzy cztery posiłki.
Z ustawy wynika, że posiłek regeneracyjny przywraca tą zdolność do dalszej produkcji pracownika i musi mieć odpowiednią ilość kalorii, od ośmiuset do tysiąca kalorii. Pracownicy pół godziny przed wydawaniem posiłków czekali pod stołówkami, bili hełmami, czekali, kiedy ten posiłek będzie. To było coś dla nich.
Pierogi, naleśniki i krokiety, i, i placki ziemniaczane, to i bigos, i gołąbki, to takie były posiłki. I tatar był dawniej też, bo się robiło tatary.
Wtedy się żywiło około czterdzieści tysięcy pracowników. Było dziewiętnaście stołówek, czternaście barów, no i kiosków detalicznych trzydzieści dziewięć na terenie kombinatu.
Kadra kierownicza żywiła się na górnej sali. To był telefon, za tyle i za tyle przychodzą na obiad. A czasami były jeszcze takie sytuacje, że już byłyśmy ubrane, wychodząc do domu, i pani sekretarka zadzwoniła, że trzeba przygotować dla dyrektora obiad. Więc bez żadnego słowa, bez żadnego ale trzeba było się wrócić i obiad przygotować. To było najszybciej kotlet schabowy albo po parysku, frytki do tego i suróweczki.
Jeżeli przyjeżdżał towarzysz Gierek czy Cyrankiewicz, oni strasznie lubili wyroby wędliniarskie, jak pasztetowa, salceson, kaszanka, ale to były specjalne wyroby, po które musieliśmy jeździć aż w rejony Krynicy, bo tam były najlepsze. Pamiętam do dziś wizytę Gierka, kiedy przyjechał do huty, zwiedzał nowe wydziały. Potem miało się odbyć spotkanie na stadionie Hutnika. Stoły zastawione golonkami, różnymi rzeczami, które mieliby dodatkowe przydziały z Wydziału Handlu. A towarzysz Gierek powiedział: dziękuję, ja nie będę jadł. Nic, bo ja się spieszę do Warszawy. Siadł yy, samochód na, na lotnisko i pojechał do Warszawy. Natomiast obsługa i warszawska, i nasza, no wszystko to zjedli i wypili.
Futbol, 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 to dzisiaj gra cały Bo dobry mecz to piękna rzecz, wśród wielu szans twoja jest.
Hutnik w moim życiu jest bardzo ważnym ogniwem, ogniwem, w którym rozpocząłem swoją przygodę z piłką, gdzie się nauczyłem piłkarskiego abecadła, gdzie miałem bardzo dużo bardzo dobrych trenerów, nauczycieli futbolu, gdzie się rozwinąłem, w barwach którego osiągnąłem wicemistrzostwo olimpijskie i z którego wyjechałem na zachód w wieku dwudziestu, dwudziestu jeden lat. Otworzyła mi się droga do, do kariery i to wszystko tutaj stało się na suchych stawach, bo jestem wychowankiem tego klubu. Tutaj od czwartej klasy szkoły podstawowej przychodziłem na treningi i tutaj się ukształtowałem jako ten młody piłkarz. Oczywiście szlif później już był taki końcowy za granicą, ale to są lata bardzo, bardzo owocne, bardzo ważne, które zaważyły na pewno w sposób pozytywny jak najbardziej na, na rozwój mojej kariery piłkarskiej.
Koźmiński, Kowalczyk, Juskowiak, gol!
Osiągnął to, co sobie wcześniej zamierzał. W parze szło wszystko i niesamowita, niesamowity jego charakter, a także to, że był człowiekiem niezwykle zdyscyplinowanym, skrupulatnym, mądrze gospodarującym swoim czasem.
Przebieg mojej przygody z piłką rozpoczął się od osiemdziesiątego piątego roku praktycznie, kiedy pierwszy raz osiągnęliśmy jakiś sukces tutaj z drużyną juniorską. Na Spartakiadzie Młodzieży zajęliśmy drugie miejsce. Później w osiemdziesiątym dziewiątym roku awansowaliśmy już pierwszą drużyną do, do pierwszej ligi. Dwa lata występów w pierwszej lidze, później dziesięć lat występów w włoskiej Serie A. W dziewięćdziesiątym drugim, kiedy, kiedy praktycznie kończyłem swoją przygodę z Hutnikiem, srebrny medal olimpijski, jakże cenna pamiątka i chyba największy sukces mój osobisty. W dwa tysiące drugim roku udział w Mistrzostwach Świata, trzy mecze, czterdzieści kilka występów w reprezentacji.
Marek Koźmiński to był jeden z tych piłkarzy, z którymi każdy trener właściwie chciałby pracować. Bo oprócz tego, że fantastycznie grał na boisku, to był zawodnikiem, na którym można było oprzeć właściwie wszystkie założenia taktyczne, a więc był zawodnikiem szalenie inteligentnym. W mojej reprezentacji zagrał na pięciu pozycjach. Marek był tak ważnym dla tej reprezentacji piłkarzem, że właściwie mogłem obsadzać go w każdej roli, w każdej znakomicie się sprawdził.
Centrum Kultury Młodzieży i Studentów FAMA w Nowej Hucie powstało w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku i to był taki desant kulturalny na rzecz Nowej Huty, który miał taki swój rodowód ze środowiskiem studentów Rady Okręgowej Zrzeszenia Studentów Polskich, Klubu Jaszczury i w ogóle młodzieży krakowskiej, która chciała stworzyć pewną przestrzeń dla młodzieży studiującej w Krakowie, a mieszkającej w Nowej Hucie. Fama była rzeczywiście miejscem takiego sporego tygla, w którym różne rzeczy się zdarzały, konfrontowały i spotykały, bo poeci słuchali jazzu, jazzmeni słuchali poetów, były imprezy literackie, były wernisaże, były koncerty wybitnych artystów, śpiewał tam Jacek Kaczmarski. Próby w Famie miała Martyna Jakubowicz, kobieta o Przepięknym głosie. Było jeszcze wiele innych zespołów. Pojawił się tam Maanam, pojawiła się tam Republika. W jakimś sensie Nowa Huta była taką prowokacją dla artystów. Mieć brawa w Nowej Hucie na, na, na scenie w Famie to było dużo, to był sukces.
Pamiętam na początku lat osiemdziesiątych, to już prawie trzydzieści lat temu, chodziłam tu z koleżankami na dyskoteki. Pamiętam ten plac cały zatłoczony, mnóstwo młodzieży, tłumy w środku.
Z koleżankami w liceum miałyśmy taki zespół taneczny, połączyłyśmy się z zespołem takim kabaretowym chłopców z technikum mechanicznego i tutaj ktoś, kto próbował tą famę chyba jeszcze ratować, zapraszał właśnie takie amatorskie zespoły, także miałam okazję występować na scenie Famy.
Fama to było miejsce, do którego tak naprawdę w każdym dniu tygodnia po południu można było po coś przyjść, coś spotkać, coś zobaczyć. Był też klub filmowy prowadzony przez Andrzeja Wajdę. Ale to był nasz nowohucki Andrzej Wajda, to nie był ten słynny Wajda, którego wszyscy znają. Także to było bardzo ważne miejsce na tle ubogiej w Nowej Huty w takie, w takie oferty. Fama była z dużym rozmachem, tam było dużo miejsca, tam koncerty były dla kilkuset osób. Także to wszystko działo się bardzo, bardzo ciekawie.